Livestreamie Battlefield 4. Pogramy na Operation Firestorm. Nie wiem, jak mi będzie szło, dawno w tą mapę dosyć nie grałem dużo. Wczoraj trochę grałem oczywiście, ale było tylko do praktyki, jak być snajperem, jak nie być snajperem. Nagrywałem filmik, nie? Ale zobaczymy, jak mi to pójdzie. Nie ma żadnych wymówek. Jak idzie źle, to idzie źle. Gramy oczywiście na typie gry hardcore.
Mają tam żołnierza z KM-em na zachód od was!
Okej, ten gościu się chowa. Ja czekam na niego, on tam będzie widoczny zaraz.
Wrogi KM-ista w rejonie waszych działań bojowych. Odbiór.
Okej, poszedł. Następny poszedł. Ja go praktycznie powinienem nie trafić, bo trochę po boku strzeliłem.
Wygląda na to, że mają tam czołg. Czołg na zachód od was.
Ale nieważne. Ups. Okej, obejdziemy tutaj. Strzela we mnie, strzela. To był czołg. Wiecie wy co, ludzie? Nieważne. Zobaczymy, jak będzie. O, koniec gry. Okej. Pójdziemy na następną. Zaczekamy. Patrzę. Okej. Zobaczmy, jak to wygląda dla ludzi. Na YouTubie. Oczywiście streaming robię. Twitch przed chwilą próbowałem, ale coś mi nie działo.
Okay, patrzę na tych ustawieniach tutaj. Co się dzieje. Komentarze może gdzieś mogę zobaczyć. No tutaj na razie nie ma nic. Zmienię opcji parę na YouTube. Przepraszam, że tak trochę chaotycznie, ale no, bawić się trochę mi chciało z tym dzisiaj, także zobaczymy, co z tego wyjdzie. Okej. Pomoc, komentarzy nie ma jeszcze żadnych. Okej, gramy. Jesteśmy na obronie, tak?
Bronić tego celu.
Tego mam. Śmierdząca pizza.
Cel Alfa.
Moja piękna do mnie pisze. Ale niestety napisałem dla niej, że teraz nagrywam, także musi zaczekać. Za tym kamieniem on się schował. Wow, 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 wow. Ten helikopter mnie namierzył chyba. Ktoś mnie inny namierzył, ale słabo strzela. No, w końcu mnie zabił. Okej, nieważne. Nadaję na najwyższym 720p, także mam nadzieję, że jest to ok. Zobaczmy na mój channel, pójdźmy. Gdzieś pamiętam, tutaj było, że mogłem w chatroom wejść, ale nie pamiętam, jak to się robiło. Dawno już też nie byłem na tym YouTube livestream.
Okej. Jestem. I gramy dalej. Wow, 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 wow. Helikopter mnie załatwił. Cóż za typ, cóż za typ. No okej, a zmienię broń. Karabinek, zdejmiemy muszkę. Muszkę, a tłumik. Może ten granat go jeszcze załatwi. Nie. Niestety nie. No okej, nieważne. Nowa baza. Zobaczymy, jak to będzie szło. Zobaczymy. Oni stamtąd będą atakować. To ja podejdę trochę do przodu. Spadochroniarzy. Wow, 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 wow. Drugi helikopter mnie zabił. No nieważne. Może wezmę inżyniera. Tutaj dużo helikopterów lata. Ja jestem bez tego. Bezbronny. No. Nieładnie mi to idzie. Małą kiszkę odwalam w tym. Helikopter leci, tak? To będzie tutaj przyjdzie. Tutaj nadleci. Przeminął. Okej, biegnę na...
Dobrze, spluwam. Chyba to jest niesamowite. Nie wiem, dzisiaj straszną kichę odwalam w tej grze. Zazwyczaj aż taki zły nie jest. Nie jestem, no ale okej. Zobaczycie, że każdy ma zły dzień, nie? Czasami lepiej mi idzie, czasami gorzej, ale w tym momencie jest tragedia.
Przeciwnik uzbroił ładunek na...
Okej. Gdzie się nie ruszę? Gdzie się nie ruszę, moi drodzy? Jestem skarany dzisiaj. Wszystkie moje chyba grzechy w tej grze.
Cel Alfa zniszczony przez wroga.
To idzie mi jak nie wiem, jakbym dopiero dzisiaj kupił tą grę.
Rozbroiliśmy ładunek na celu Bravo.
Ups, nie uciekłem. Okej, okej. No i koledzy. Czołgu nikt w naszej drużynie nawet nie używa. No okej, zabiłem go, ale niestety też mnie to zabiło. To jest takie trochę głupie. O, i jeszcze kolegę z drużyny. No niestety, w hardcore modzie nie używać trzeba tego palnika. Nie pamiętałem o tym. Myślałem, że może będę to nie zniszczy, no ale tak pomyśleć to okej. Czołg wybuchł przy mnie, to i mnie zabije. <gasps> Przepraszam. Tylko to trochę taki robię bezsensowny ten palnik. Tak, tak, wiertuszka, wiertuszka.
Wycofujemy się, panowie, wycofujemy!
Wiertuszka przeleci przez nas.
Widzicie, pomimo, że jeden nabój wystrzeliłem, to wszystkie naboje zaczyna przeładowywać. To jest trochę takie głupie. <coughs> Przepraszam. Okej, gdzie będziecie, moi koledzy, atakować nas? Dziewczyny syn dzwoni. Też nie odbiorę. W złym kolesiu momencie dzwonisz.
Co ty kurwa wyrabiasz? Wracaj!
Tutaj gdzieś jest typ. A, wyszłem niepotrzebnie na otwarty teren. Ale okej, paru zabiłem. Zawsze się parę punktów przyda. Zobaczymy, ile tam mam. Nie, nie idzie dobrze mi, ale jestem jednym z lepszych w mojej drużynie, co no nie za dobrą rzeczą, że ja jestem jednym z lepszym, ale jestem negatywny. Wypadł stąd. A, jeszcze drugi był. Okej. Teraz może inżyniera się pozbędę, bo patrzę, coś te helikoptery już tak nie latają. Nie ma co się wysilać inżynierem. Tak przegraliśmy. Okej, przestanę dzisiaj już chyba grać w Battlefield, bo coś mi za bardzo nie idzie w tą grę. A zobaczycie, jak mi kicha szła. A to był bardziej taki test tego livestream. Zobaczę, jak mi wyjdzie mikrofon i tego ustawienia. Okej, dziękuję Wam za oglądanie. Do zobaczenia w następnym filmiku. Na razie.